Kochaj, kochaj mnie, kochaj tylko mnie.
Witam Was w kolejnym odcinku mojego programu Gwiazdy nie kłamią. Jest piękna pogoda, w końcu zrobiło się ciepło, także przenieśliśmy nasze studio z domu tutaj na łono natury. Dla tych, którzy po raz pierwszy są na moim kanale, chciałabym przypomnieć, że w 90. roku byłam razem z mężem na kontrakcie muzycznym w Egipcie. Pół roku w Kairze i pół roku w Hurgadzie. Tam występowaliśmy w hotelach firmy Sonesta Cairo, Sonesta Hurghada. To jest taka sieć hoteli bardzo znana, ekskluzywna na całym świecie. I dzisiaj chcę opowiedzieć o takich zdarzeniach czy przygodach właśnie z tego pobytu. W hotelu znajdowało się kilka restauracji różnych i tam występowały też przeróżne zespoły z różnych stron świata, egzotyczne, europejskie. My występowaliśmy w restauracji włoskiej. I już po paru tygodniach właściwie naszych występów przychodziło coraz więcej ludzi, restauracja miała coraz więcej klientów, zaczęła przynosić coraz większe zyski. Także po pewnym czasie to śmialiśmy się właściwie z tej sytuacji, byliśmy rozchwytywani przez tych ludzi, którzy tam przychodzili, chcieli z nami rozmawiać, usiąść przy stoliku, coś zjeść i kierownik tej restauracji już musiał nas prosić o to, abyśmy mogli coś tam zagrać. Także to było takie śmieszne. I co chcę powiedzieć, bardzo publiczności podobała się nasza muzyka, mój śpiew i również męża wykonania artystyczne. I po prostu wszyscy pytali o nasze kasety, bo tym młodym chcę powiedzieć, że w tych czasach, w 90 roku jeszcze nie było płyt CD, tylko kasety magnetofonowe. My oczywiście nie mieliśmy, ponieważ przygotowywaliśmy tylko program na właśnie te występy i nawet nie pomyśleliśmy, że ktoś będzie chciał kupić kasetę. Ale pomyśleliśmy, że przecież możemy nagrać taką kasetę. Mieliśmy na szczęście taki magnetofon dwukasetowy.
I wybraliśmy się na miasto, wtedy 18-milionowe miasto Kairu, ogromne, można było naprawdę tam się zgubić i to w takim kraju bardzo egzotycznym, tajemniczym, niebezpiecznym. I znaleźliśmy taki sklep, no jeżeli to można nazwać w ogóle muzyczny, i dostaliśmy te kasety czyste. Nagraliśmy je, nagraliśmy ten nasz występ na żywo, live. Bardzo to udane było nagranie. No i co mogę powiedzieć? Zaraz w pierwszym dniu te kasety sprzedały się na pniu. I potem postanowiliśmy, że dalej będziemy nagrywać. Była to dla nas taka zabawa. No, mieliśmy też dużo czasu, nie mogliśmy cały czas na basenie leżakować czy gdzieś spacerować, więc nagrywaliśmy te kasety, sprzedawały się oczywiście, ale no, w tym sklepie pierwszym już zabrakło tych kaset i potem wyruszyliśmy znowu na poszukiwanie. No, nie mogliśmy znaleźć już takiego sklepu muzycznego, ale ktoś nam podpowiedział, że może zapytajcie w takim sklepie, gdzie wszystko jest. U nas to teraz takie sklepy są wszystko za 4 złote. I tam znaleźliśmy takie też czyste kasety. W końcu, proszę Państwa, okazało się tak, to już wszyscy o tym wiedzieli i śmialiśmy się z tego, że wykupiliśmy wszystkie, jakie były czyste kasety w mieście Kairze. Bardzo to było dla nas no, sympatyczne, że ludzie chcieli kupować te nasze płyty, że muzyka się podobała. No, dla nas to też był jakiś zastrzyk finansowy, no i tak jak mówię, zabawa. To było takie jedno zdarzenie, taka przygoda. Kto przychodził nas słuchać do restauracji? No, przede wszystkim to byli Egipcjanie, Arabowie, którzy, no przede wszystkim szejkowie, a także ludzie z tak zwanej śmietanki, to znaczy przede wszystkim członkowie rządu, jacyś wielcy przedsiębiorcy, właściciele no, różnych, nie wiem, jakichś koncernów, czy hoteli, sieci hoteli, czy stacji benzynowych. A potem też ludzie z innych krajów, na przykład z Włoch, z Ameryki, którzy przyjeżdżali tam do pracy. To byli oczywiście inżynierowie czy dyrektorzy do zakładów, gdzie produkuje się broń, czy na pola naftowe, także mnóstwo. I co ciekawe, że Włosi pytali mnie, z jakiego miasta jestem, z Włoch, a Amerykanie z jakiego stanu, ponieważ no, Muszę się tu pochwalić, że mam dosyć dobry słuch, że potrafię tak zapamiętać czy odtworzyć język, mimo że go nie znam, bo angielski znam, ale nie znam czy arabskiego, czy włoskiego, czy jakiegoś innego, a w tych językach też śpiewałam. I tutaj właśnie taka sytuacja, że po kilku miesiącach podchodzi do nas pewien mężczyzna i mówi: to wy jesteście z Polski, Polak. Mówił po polsku od kilku miesięcy, po raz pierwszy usłyszeliśmy polski język i mówi: ja tutaj przychodzę od początku waszego pobytu na wasze występy i ja nie wiedziałem, że wy jesteście z Polski, bo mówi, śpiewacie w różnych językach, po amerykańsku, po angielsku, no i też słyszałem, że rozmawiacie ze wszystkimi po angielsku. I dopiero gdzieś tak właśnie podsłuchał, jak razem z mężem rozmawialiśmy po polsku. No i zaprzyjaźniliśmy się tam, spotykaliśmy się chętnie, a co jeszcze ciekawe, że ten mężczyzna był nie tyle, że z Polski, ale tutaj ze Śląska, bodajże z Rudy Śląskiej i potem jak już wróciliśmy do domu, to też on nas odwiedził tutaj w Polsce. No i takie różne przygody, tych przygód mnóstwo było. Ja myślę, że jeszcze opowiem nie jedną. I bardzo Was proszę, jeżeli podoba Wam się mój kanał, to koniecznie zasubskrybujcie, łapka w górę, no i naciskajcie dzwoneczek, który przypomni Wam zawsze o nowościach, które tutaj się pojawiają. Do widzenia!